Głowice elektroniczne Danfoss Living Eco to unikalne rozwiązanie w zakresie sterowania ogrzewaniem. Tradycyjne głowice, co prawda, pozwalają na kontrolowanie temperatury w pomieszczeniu poprzez nastawę temperatury, jednak głowice elektroniczne Living Eco wyznaczają w tym zakresie nową jakość. Zwykła głowica potrzebuje nawet dwadzieścia minut na pełne zamknięcie przepływu wody. Umieszczony w głowicy zbiorniczek z płynem przy wzroście temperatury w pomieszczeniu zwiększa swą objętość i wywierając nacisk na iglicę zaworu zamyka przepływ wody przez grzejnik. Głowica Living Eco dużo szybciej reaguje na zmiany temperatury w pomieszczeniu, zmieniając ustawienie zaworu za pomocą napędu elektrycznego w taki sposób, aby utrzymać zadaną temperaturę. Najważniejszą zaletą jest jednak możliwość zaprogramowania czasu, kiedy temperatura ma być w pomieszczeniu obniżona. Dzięki temu można obniżyć rachunki za ogrzewanie nawet o kilkanaście procent. Wystarczy ustawić dzień tygodnia, godziny oraz zakres temperatury obniżonej, aby głowica elektroniczna samoczynnie zmniejszała temperaturę w pomieszczeniu. Danfoss Living Eco może obniżyć temperaturę na stałe na czas naszego wyjazdu. Wystarczy w tym celu aktywować program wakacyjny, podając zakres dat oraz obniżoną temperaturę. Ponadto głowica posiada funkcję wykrywania otwartego okna, co pozwala na wietrzenie pomieszczenia bez konieczności zmian ustawień głowicy. Po otwarciu okna głowica wykrywa nagłą zmianę temperatury i na trzydzieści minut zamyka przepływ wody w grzejniku. Głowicę Danfoss Living Eco możesz w prosty sposób samodzielnie zamontować na swoich grzejnikach. Wystarczy zdemontować stare pokrętło, założyć adapter mocujący i przykręcić głowicę. Dobrej jakości baterie alkaliczne gwarantują pracę głowicy przez minimum dwa lata. Po wykonaniu ustawień możesz cieszyć się niższymi rachunkami za ogrzewanie i ciepłem w Twoim domu. Dodatkowych informacji udzielają konsultanci naszej ogólnopolskiej infolinii.